Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Data Science Plus. Jest to już trzeci odcinek na moim kanale. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat wyboru odpowiedniego punktu odcięcia, podobnie jak w poprzednim odcinku, z tym, że teraz będę przedstawiać taką metodę uwzględniającą założenia biznesowe przy wyborze punktu odcięcia. Więc o czym będzie dzisiejszy odcinek? Pokrótce opowiem, czym są w zasadzie te założenia biznesowe, czemu mówię tutaj, że to jest alternatywa dla podejścia naiwnego opisywanego w poprzednim odcinku, a następnie tak po bardzo krótkim wstępie przejdę do use case'u, tak, czyli Jupyter Notebook. Pokażę, jak na przykładzie takiego mini projektu można przewidywać defaulty, wybierać punkt odcięcia w oparciu o te założenia biznesowe. No i na koniec zrobię króciutkie podsumowanie i kilka ogłoszeń, którymi chciałbym się z Wami podzielić. Więc uwarunkowania biznesowe, dobór punktu odcięcia. Podejście naiwne, które opisywałem w poprzednim odcinku, jakby zakładało, że wszystkie błędy, czy w zasadzie dwa rodzaje błędów, które mamy w problemach klasyfikacji, że te błędy są sobie równe, tak? I będziemy starali się mniej więcej wyrównać proporcje, jeśli chodzi o te popełniane błędy. Jeśli chodzi o uwarunkowania biznesowe, tak, czyli tam, gdzie bierzemy pod uwagę pieniążki, no bo wiadomo, biznesowi będzie zależeć przede wszystkim na tym, aby zwiększać rentowność, a tą rentowność możemy zwiększać w przypadku problemów klasyfikacji i na przykład bankowości, która mi jest dosyć bliska, na przykład poprzez dogłębną analizę statystyk, które mamy dostępne w problemach klasyfikacji. Tak, a więc tutaj już nie będziemy zakładać, że oba rodzaje błędów są sobie równe, będziemy zakładać konkretne koszty tych błędów i brać je pod uwagę przy wyborze punktu odcięcia. A więc tutaj oba rodzaje błędów nie będą ważyć nam tyle samo w tym przypadku, który za chwilę będę przedstawiać. Oczywiście może tak się zdarzyć, pewnie są takie sytuacje, które teraz mi ciężko przytoczyć, ale w których oba typy błędów, które możemy popełnić, są sobie równe. Tak? Natomiast mi teraz ciężko wymyślić jakiś konkretny przykład tego typu. No i jeszcze oczywiście mamy trzecie takie podejście, tak, które jest out of the box do wybierania punktu odcięcia, czyli po prostu zakładamy, że maksymalizujemy accuracy, wtedy nieważne, jaki błąd popełniamy, ważne, by sumarycznie tych błędów było jak najmniej, wtedy będziemy maksymalizować dokładność, tak, no i tutaj nieważne jest, Czy na przykład decyzja, jakiś błąd na przykład drugiego rodzaju jest 10 razy bardziej kosztowny niż błąd pierwszego rodzaju. Więc dobra, przejdźmy do use case'u. Przełączę się teraz do Jupyter Notebook. To, co tutaj widać, tak, to jest cały mój kod, który przygotowałem wcześniej, podzielony na sekcje. Pierwsza sekcja import bibliotek, nie dzieje się tutaj nic nadzwyczajnego, standardowe biblioteki. Druga sekcja, przygotowany zbiór, który mam już podzielony na w sumie 6 części, x oddzielony od y i zbiór jest podzielony na część uczącą, testującą i walidującą. Czemu tak, a nie inaczej? Ponieważ wykorzystywałem go już w innych wpisach, przy innych projektach i tego podziału używam. Dzięki temu mogę na przykład dane podejście rozwijać i pokazywać, jaki wpływ kolejne jakieś metody mają na dany zbiór, tak, na wyniki, które otrzymujemy. Tutaj sprawdzam jeszcze rozkład zmiennej celu, żeby pokazać, jak to wygląda, jak wygląda jej rozkład, żeby pokazać, że to jest w zasadzie, że możemy tutaj mówić o zbiorze niezbalansowanym. I przechodzę do punktu trzeciego, czyli do opisu tych uwarunkowań biznesowych. Po pierwsze, musimy sobie określić, tak, jakie decyzje podejmują pracownicy banku, tak, jakie są konsekwencje tych decyzji. Króciutko jeszcze tutaj powiem, że wprawdzie zbiór dotyczy klientów, którzy mają karty kredytowe i ci klienci defaultują, natomiast tutaj często będę używać takiego skrótu myślowego, będę traktować ten mini projekt jako analizę takiej sytuacji wydawania po prostu kredytu, tak? Bez znaczenia, czy to jest kredyt gotówkowy, czy to jest to karta kredytowa, będę tutaj upraszczać, żeby zbytnio nie motać się, tak, bo ktoś będzie może mi później zarzucać, że takie założenia, które tutaj ja przyjmuję, czyli taka rentowność z dobrze udzielonego kredytu, że to jest w ogóle nierealne, nie ma to większego znaczenia. Tak, tutaj bardziej chodzi o podejście niż o konkretne liczby. A więc decyzje, które podejmują pracownicy banku, to poprzez jeszcze uwarunkowania, tak, o których mówię, mam tutaj na myśli zyski i straty, które wynikają z tych decyzji sprzedażowych, które podejmują pracownicy banku. Należy zatem przełożyć te ich decyzje na statystyki, jakimi posługujemy się w uczeniu maszynowym. Więc zdefiniujmy sobie zatem akcje, jakie mamy przy udzielaniu kredytów, jakie są ich konsekwencje. Tak, ja tutaj jeszcze zaznaczyłem, że celem tego wpisu jest ukazanie przykładowego procesu optymalizacji z użyciem punktu odcięcia. I to, co powiedziałem, nieważne są liczby, ważne tutaj jest podejście, które później Będziecie ewentualnie mogli przełożyć, nakładając na to swoje kryteria. A więc tak, jeśli chodzi o decyzje, jakie podejmują pracownicy oddziałów banku, no to tak, mają w zasadzie dwie możliwości: albo udzielają kredytu, albo odmawiają udzielenia kredytu danej osobie. Tak? No i dodatkowo każda ta sytuacja może mieć dwa wyjścia, tak? Czy w sumie będziemy mieć cztery case'y, a więc pierwszy pracownik banku wydaje kartę kredytową, udziela kredytu i dana osoba się wywiązuje ze zobowiązania kredytowego. W drugim przypadku pracownik banku wydaje kartę kredytową, udziela kredytu i dana osoba nie wywiązuje się z zobowiązania. Kolejne dwa przypadki są to przypadki, w których pracownik nie wydaje karty, nie udziela kredytu i dana osoba kolejno wywiązuje się, bądź też się nie wywiązuje. No i jak pewnie tutaj się domyślasz, te kolejne cztery przypadki będą się mapować do statystyk znanych Ci pewnie z macierzy pomyłek. A więc pierwszy przypadek to jest true negative, a więc tak, mówimy, że ktoś będzie dobrym kredytobiorcą i on rzeczywiście tym dobrym kredytobiorcą jest. False negative, ten błąd, który będzie nas boleć najbardziej, a więc mówimy, że ktoś będzie dobrym kredytobiorcą, a on nam defaultuje, nie wywiązuje się ze zobowiązania i my, czyli bank, ponosimy straty. Później mamy false positive, tak, czy taka powiedzmy stracona szansa, mówimy, że on się nie wywiąże, a on by się wywiązał ze zobowiązania. No i na koniec true positive, tak, czyli ktoś się nie wywiązuje ze zobowiązania, no ale my mu nie udzieliliśmy tak kredytu. A więc po wyborze punktu odcięcia, po zbudowaniu modelu na podstawie tych statystyk z macierzy pomyłek będziemy w stanie oszacować, jaki mamy zysk, tak, z naszych konkretnych decyzji. Tylko pytanie, czy to wszystko, czego potrzebujemy do oszacowania zysku i straty? No tak, odpowiedź jest prosta. Nie, nie jest to wszystko. Tak, jeżeli byśmy chcieli tak bardzo rzetelnie przeprowadzić tego typu analizę, tak, w realnym świecie, jakbyśmy to robili, no to byśmy musieli wziąć pod uwagę znacznie więcej tych czynników, tak? Ja tutaj ze względu na prostotę tego projektu, na tej masę uproszczeń, które przyjmuję, nie będę brać pod uwagę tych czynników, natomiast wypadałoby wziąć pod uwagę, tak czysto informacyjnie o nich opowiem kolejno. Koszt niewykorzystanych szans. Będzie dotyczyło głównie false positive'ów, Tak, czyli sytuacji, w której my nie wydajemy karty, a ta osoba by się z tego zobowiązania wywiązywała, czyli taki fałszywy alarm, tak? A więc tutaj tracimy tak w zasadzie nie tylko tak potencjalny zysk z udzielonego kredytu, to oprocentowanie, które klient będzie nam oddawać, ale również szansę budowania długofalowej relacji z klientem, tak? Z której mogłaby wynikać na przykład dosprzedaż innych produktów bankowych, tak? Karta kredytowa i wiele innych, depozyty na przykład, tak? Także tego tutaj nie będzie, ale i my tego pod uwagę w tym momencie nie będziemy brać. Następnie takie inne terminy znane z bankowości, jak recovery rate, loss given default, exposure at default. Nie będę teraz tego omawiać. Być może kiedyś w innym wpisie na blogu, bądź też tutaj na kanale Data Science Plus przyjdzie czas, by je omówić. Ja w tym momencie je pominę. Tak, to jeszcze zaznaczyłem, że są na przykład koszty windykacji klientów, koszty udzielenia pożyczki, obsługi klienta, etc. Tak, to wszystko należy brać pod uwagę, jeśli chodzi o obliczanie rentowności. Natomiast one są w tym wpisie, w tym projekcie przeze mnie pomijane. Dobrze, kolejny punkt. Ile kosztuje bank podjęcie, tak, poszczególnych decyzji, tak? Ja będę oceniać koszty decyzji, a więc im mniej, tym lepiej, tak? Im koszt jest mniejszy, tym lepiej dla nas, tym lepiej dla banku. Wartości, jakimi będę się posługiwać w tym projekcie, będą pochodziły z przedziału od minus 100 do 100. Wartość maksymalna, czyli setka, będzie oznaczała całkowitą stratę, a więc 100% zobowiązania tracimy, natomiast wartość minimalna, czyli minus 100, to 100% zysku z pożyczonych pieniędzy, tak? Czyli z tej wartości pożyczki, którą udzielamy klientowi. Jeśli chodzi o szanse na wystąpienie tych obu skrajnych zdarzeń, no to są one różne, tak? I to znacząco różne. Ciężko sobie wyobrazić sytuację, w której bank udziela pożyczki z rzeczywistą roczną stopą oprocentowania na 100%. No, nie ma raczej czegoś takiego, przynajmniej nie w bankach, w jakichś parabankach pewnie coś takiego jest, natomiast ciężko mi sobie wyobrazić coś takiego w normalnym banku. Natomiast sytuacje, w której bank traci 100%, tak, udzielonej pożyczki, są pewnie częstsze, tak? Defaulty związane z kradzieżą tożsamości, w której tak dochodzenie policji, sprawy sądowe kończą się w ślepej uliczce, tak, bez wykrycia winnego. Wtedy bank jakby traci Znaczącą część, bądź też nawet całość. Także no, tutaj są te szanse tych zdarzeń zupełnie różne. No i teraz jakie są koszty tych zdarzeń? True negative, czyli mamy klienta dobrego, klient spłaca kredyt z odsetkami, to i założę, że ten koszt będzie minus 10, tak, czyli zyskujemy 10% na udzielonej pożyczce. Tak? Będzie to zysk zupełnie netto. Tak? True positive, wykrycie nierzetelnego klienta, zakładam, że tutaj nic nie tracimy, ale też nic nie zyskujemy, przynajmniej w teorii, tak? Tutaj odsyłam do punktu 3.2, tam jest opisane nieco szerzej, jakie jeszcze elementy wypadałoby wziąć pod uwagę i tutaj uwzględnić. False negative będzie to najgorszy z rozpatrywanych scenariuszy. Zakładam tutaj średni koszt 75, a więc tracimy 75% z oczekiwanej wartości kredytu. No i false positive, prócz niewykorzystanych szans, tak, ponownie patrz punkt 3.2, nie tracimy nic, a więc tutaj koszt jest 0. W skrócie będziemy rozpatrywać tylko udzielone kredyty i to, co się z nimi dzieje. Jeśli spojrzymy na to, to łatwo będzie na te koszty, łatwo jest oszacować, że potrzebujemy 8 dobrych kredytów, by zasypać dołek, tak w cudzysłowie dołek, po jednym źle udzielonym kredycie. Tak, więc będziemy po prostu 8 razy 10, 80 pozwoli nam zasypać dołek po jednym źle udzielonym kredycie. A więc będziemy chcieli maksymalizować liczbę true negatywów i minimalizować false negatywy. Pozostałe decyzje nie będą tutaj jakieś super istotne, bądź też w tym konkretnym przypadku nie będą w ogóle istotne. Buduję taki prościutki model, wszystkie zmienne, wszystkie obserwacje ze zbioru uczącego uczę, predykcję wykonuję na zbiorze testowym, no i poszukiwanie takiego suboptymalnego punktu odcięcia, to ten punkt piąty. Jak widzicie, w tym punkcie czwartym zajął on bardzo, bardzo niewiele. W kolejnych wpisach będę rozwijać ten punkt, tak, czyli starać się w pewien sposób zoptymalizować ten model, poprawić jego jakość, by ten zwrot z inwestycji był możliwie największy. Poszukiwanie suboptymalnego punktu odcięcia będę tutaj sprawdzać 101 różnych przypadków, tak, a więc będę przeszukiwać ten przedział od 0 do 1 z krokiem po jednej setnej, tak? Będę przechodzić i sprawdzać, jaki jest koszt. No, prosta pętla w Pythonie. Buduję sobie macierz pomyłek, mnożę, tak, true negatywy razy koszt tej decyzji, tak, i false negatywy razy koszt Generuję listę z punktami odcięcia i w pętli sprawdzam, jaki będzie koszt i zapisuję wszystkie wyniki do serii danych Pandasa. No i sprawdzam, na której pozycji znajduje się najniższa wartość kosztu. Tutaj taką metodą wbudowaną w NumPy'u argmin. Tak, a więc znajduje się on, tak, będzie to punkt odcięcia równy 0,2323 i najmniejszy koszt wyniesie tutaj 11 715, tak, na minusie. Czyli wtedy będziemy, też bank będzie do przodu, zarobi. Dobrze, walidacja modelu i podsumowanie wyników. Zwizualizujmy to. Teraz to, co widzimy na tym wykresie, tak, to jest punkt odcięcia versus koszt udzielenia kredytu. Na osi Y mamy koszt, na X mamy wartości punktu odcięcia. No i tutaj widzimy to, gdzie jest 0, to co teraz pokazuję kursorem, to jest granica rentowności banku. Czyli jeżeli tutaj wychodzimy na 0, bądź też tutaj troszkę poniżej, to to jest nasza rentowność, tutaj poniżej tego zera. Pamiętajcie, że tutaj mówimy ciągle posługuje się kosztem, tak, a więc im mniejsza wartość, tym lepiej dla nas, lepiej dla banku. No i widzimy, że tutaj złapaliśmy, udało nam się złapać dołek za pomocą tej pętli, bądź też taki powiedzmy, jesteśmy bardzo, bardzo blisko dołka. Jeżeli byśmy zastosowali taki klasyczny punkt odcięcia 0,5, no to ten koszt byłby w zasadzie bardzo duży, tak? Czyli bylibyśmy około 10-11 tysięcy, z tym, że na plusie, a nie na minusie. Także tutaj to fajnie widać, jak ten punkt odcięcia, zmiana punktu odcięcia, jak wpływa na rentowność. Zachęcam Cię do przeanalizowania tego wykresu. Ja podlinkuję bezpośrednio pod tym wpisem do notatnika, tak żebyś mógł sobie sam przejść przez te wszystkie punkty, które tutaj pokazuję. Ta decyzja, by postawić na 0,5, tak, no byłaby tutaj katastrofalna w skutkach, dlatego też musimy ten punkt odcięcia dobierać w sposób ręczny, jeżeli modelujemy jakieś rzeczywiste zdarzenie, które będzie mieć wpływ na rentowność naszej firmy, bądź też czyjejś, jeżeli wykonujemy ten projekt na przykład na zlecenie. Podsumujmy sobie ten model. Weryfikacja macierzy pomyłek. Tak, a więc widzimy no tutaj, że tych błędów, jeżeli spojrzymy sobie na błędy, błędy będziemy mieć tutaj false negative, tutaj false positive.
No i jeszcze oceńmy średnią rentowność. Jak ocenić średnią rentowność? No będziemy potrzebowali tutaj liczby wszystkich udzielonych kredytów i liczbę, czy też ten koszt, ile nas kosztowały te kredyty. I sprawdźmy. No tutaj rentowność wychodzi na poziomie niecałych 4%. Tak, ja tutaj proszę nie przywiązać się do tej wartości, bo tak jak pewnie już zauważyłaś, bardzo dużo było robionych tutaj po drodze przeze mnie założeń. Jeśli chodzi o koszty, które przyjąłem, czyli 10% rentowności z dobrze udzielonego kredytu, 75% straty ze źle udzielonego, to są takie przyjęte przeze mnie na potrzeby tego wpisu. Natomiast w kolejnych wpisach będę starał się pokazać, jak możemy tą rentowność poprawiać. Kiedy mówię o kolejnych wpisach, to jest to troszeczkę taki skrót myślowy, bo niekoniecznie będę pokazywać wszystko na kanale Data Science Plus, ale może też się ukazać jakiś nowy, powiedzmy, wpis na blogu. Jeśli się ukaże, będę do niego na pewno linkować tutaj z YouTube'a, tak byś, jeżeli śledzisz mój kanał, byś mógł, mogła do tego w przyszłości wrócić. Dobra, to wszystko. Przełączę się z powrotem na prezentację. Jeszcze króciutkie podsumowanie i plany na kolejne odcinki. Jeśli chodzi o te kolejne wpisy, kolejne odcinki, no to jakby dalej eksplorować ten temat poprawy rentowności, zwrotu z inwestycji banku. No i troszeczkę tak postanowiłem, że ubiorę to w taki cykl, który na blogu teraz poruszam, czyli zaawansowane metody modelowania, tak, zaawansowana analityka i będę pokazywać, jak te zaawansowane metody mogą wpłynąć na poprawienie jakości modelu, no i skutkiem tego na jakość zysku, tak, czy też na zysk, który osiąga nasza firma. To już w kolejnych wpisach. Tak, no i tutaj dla przykładu pokazałem kategoryzację zmiennych ciągłych, tak, na przykład i zmiana kodowania, tak, by jeszcze lepiej dopasować model do danych, którymi dysponujemy. Jeśli chodzi jeszcze o takie ogłoszenia parafialne na koniec tego odcinka, to chciałem powiedzieć, że w pierwszym odcinku zaznaczyłem, że będę starał się publikować co 2 tygodnie jakieś nowe wideo na YouTubie. Dzisiaj wiem, że jest to niestety nierealne, łącząc życie prywatne z pracą zawodową, z blogowaniem, jeszcze z nagrywaniem. Nie jestem w stanie aż tak często dostarczać nowych filmów, dlatego będzie to co 3 tygodnie. Natomiast przyjąłem taką konwencję, że pojawią się 2 wpisy na blogu, jedno wideo na YouTubie, 2 wpisy na blogu i jedno wideo na YouTubie. Także jeżeli podobają Ci się te odcinki, koniecznie zajrzyj również na mojego bloga, gdzie dzielę się z czytelnikami takimi merytorycznymi wpisami, w których pokazuję tak praktyczne podejście do uczenia maszynowego na w miarę realnych zbiorach danych, bo ten, którego teraz używaliśmy, który przedstawiałem, to był rzeczywisty przypadek, który można było zbiór do konkretnego przypadku, który można pobrać z internetu. I zachęcam Cię przy okazji do subskrybowania kanału. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zapraszam Cię na kolejny już za 3 tygodnie. A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć.